Dzisiaj jesteśmy w Busku Zdroju, pięknym mieście uzdrowiskowym w województwie świętokrzyskim. Poza perłami architektury związanymi z infrastrukturą sanatoryjną, pojawiło się tutaj też takie piękne cudo w postaci kładki, która łączy tereny uzdrowiska, czyli tamtą stronę, ze szpitalem rehabilitacyjnym, tak zwana Górka. Konstrukcja kładki wykonana jest ze specjalnej stali, tak zwanej kortenowskiej. Nie musi być zabezpieczona antykorozyjnie, bo stal kortenowska sama w sobie wytwarza specjalną powłokę, która zabezpiecza ją przed korozją. Jak na Busko-Zdrój, kładka bardzo odważna, szczerze powiedziawszy. No, części mieszkańców pewnie się nie podoba, ale jest to zawsze jakiś element architektury, na który trzeba zwrócić uwagę. Rzut oka na szpital Górka. W czasach technikum miało się tam praktyki przy remoncie. Zwróćmy uwagę na podpory. Wyglądają bardzo delikatnie. Zaraz wejdziemy sobie na górę. Wchodzimy jednym z wejść schodowych. Nawierzchnia prawdopodobnie z żywicy epoksydowej, poliuretanowo-epoksydowej. No i spójrzmy, jak to wygląda. Stal kortenowska. No, wygląda to mega industrialnie. Fajnie by się to pewnie wpisało w wiele krajobrazów na Górnym Śląsku, tak mi bliskim. A tu kładka znalazła miejsce w Busku Zdroju. Również miejsce mi bardzo, bardzo bliskie.
Nad drogą wojewódzką zastosowano tutaj takie odwodnienie liniowe, natomiast na pozostałych zejściach jest odwodnienie czysto grawitacyjne. Widok na uzdrowisko i sanatorium Włókniarz, zejście dla pieszych i droga dla rowerów. Wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Zejdziemy sobie tym zejściem dla rowerów. No to w nocy jest na pewno dużo fajniejszy widok. Mamy pięknie zamontowane elementy oświetlenia. No i jeszcze widok z tej strony. No mega nietypowa kładka. Została wybrana w konkursie architektonicznym zorganizowanym przez Stowarzyszenie Architektów Rzeczypospolitej. Także no bryła jest mega odważna. Idziemy sobie jeszcze w stronę sanatorium Włókniarz. Proszę zobaczyć, jaka tak to wygląda. Kapitalnie to wygląda. I widok na kładkę od strony sanatorium Włókniarz. Tu właśnie na zejściach też jest żywica położona. Natomiast tu widzimy, że odwodnienie jest czysto grawitacyjne. Woda sobie spada na dół.
A teraz podejdziemy sobie pod kładkę od strony wejścia od sanatorium Włókniarz. Potężne kąski blachy połączone w jeden. Wygląda to mega majestatycznie. Oczywiście części się nie spodoba. Tak jak mówiłem o Busku, zdania są na temat tej kładki, delikatnie mówiąc, podzielone. Ale dla mnie jako inżyniera no trudno, jakby się coś takiego nie podobało. Mega industrialnie. Tak to wygląda od spodu. No i te podpory, które dla mnie robią największe wrażenie. Cały ciężar jest posadowiony na takich normalnie żyletkach. Można to zobaczyć. Taki kawał blachy na takich żyletkach. Wyjście na górę. Widok w stronę sanatorium Górka. Kawał fajnej architektury w fajnym mieście. Zapraszam. Można zobaczyć poza tą piękną kładką wiele równie ciekawej architektury. Zapraszamy do odwiedzenia tężni w Busku. Oczywiście nie teraz, bo teraz jest zamknięte, ale od marca już będzie otwarte. To tyle. Pozdrawiam. Dajcie lajka, suba. Architekci, inżynierowie. Pozdrawiam.